Za czasów Heroda, króla Judei, żył pewien kapłan imieniem Zachariasz. Miał on żonę z rodu Aarona, a na imię było jej Elżbieta. Oboje byli sprawiedliwi wobec Boga i postępowali nienagannie, według wszystkich przykazań i przepisów pańskich. Nie mieli jednak dziecka, ponieważ Elżbieta była niepłodna. Oboje zaś już posunęli się w latach. I znamy, dalej możemy przeczytać, w opisie poniżej jest tekst, pełny tekst, długa Ewangelii. Dzisiaj nie będę w całości czytał, ale znamy to opowiadanie, jeśli nie, przeczytajmy sobie, jak było z początkiem życia Jana Chrzciciela, jak Zachariasz nie uwierzył w objawienie anioła, które było odpowiedzią na ich modlitwę. I pierwsze czytanie, które dzisiaj mówi o bardzo podobnej sytuacji. W Sorea w pokoleniu Dana żył pewien mąż imieniem Manoach, żona jego była niepłodna i nie rodziła. Anioł Pański ukazał się, ukazał się owej kobiecie, mówiąc jej: oto teraz jesteś niepłodna i nie rodzisz, ale poczniesz i porodzisz syna. I później słyszymy na koniec tego czytania, że urodziła więc owa kobieta syna i nazwała go imieniem Samson. Samson, rodzice Samsona też nie mogli mieć dzieci. I słyszymy i w jednym i drugim przypadku o niepłodności. Żona była niepłodna, rodzice byli niepłodni. Nie było płodów. Co, takie, co takiego płody? To nie jest płód, to nie tylko chodzi o płód, ale płody, czyli owoce. To jest w rosyjskim języku bardzo dobrze jest to oddane, bo niepłodne płody to właśnie owoce, to co, co często określamy jako owoce. Nie ma owoców życia. Dla rodziców owocem życia jest, są dzieci. I rodzice chcą przekazać życie dzieciom i to jest owoc ich całego życia. Ale nie tylko to, żeby przekazać życie, żeby te dzieci się urodziły, ale też, żeby te dzieci były dobrze wychowane, żeby te dzieci doszły do zbawienia. Dlatego często najpierw są dzieci u rodziców, później rodzice bardzo płaczą, że te dzieci źle żyją, nie tak się prowadzą, nie tak żyją, coś, coś się nie udaje w życiu tych dzieci, rozwaliła się rodzina dzieci, rodzice płaczą. A więc owocem, dobrym owocem życia rodziców jest nie tylko to, żeby się dzieci urodziły, ale żeby były dobrze wychowane, żeby potem miały szczęśliwą rodzinę na przykład, żeby, żeby były dobre wnuki. To jest owocem. A co jest owocem naszego życia? Być może są tutaj też, słuchają tego jacyś małżonkowie, którzy też modlą się o dzieci, nie mogą mieć dzieci. A co jest owocem naszego życia? Jakie płody my przyniesiemy?
Dla księdza, dla mnie na przykład owocem, owocem jest moja parafia. Jeśli widzę, że parafia się rozwija, że przychodzą nowi ludzie, że jest, para, jest więcej, więcej ludzi w parafii, to jest, to jest owoc, to jest konkretny owoc i to jest radość. I marzę o takich owocach i modlę się. Też owocem może być, mogą być te rozmyślania, jeżeli komuś pomagają, jeżeli, jeżeli, jeżeli jakoś przynoszą owoce w życiu ludzi, którzy słuchają, to też jest mój owoc. I często my w życiu nie widzimy owoców swojego życia, płodów swojego życia. Jesteśmy bezpłodni, niepłodni. Jesteśmy niepłodni. To nie tylko chodzi o dzieci, to chodzi w ogóle o jakieś to, co, co wychodzi z naszego życia, co jest owocem naszego życia. Często żyjemy, coś robimy, a czujemy się jacyś puści, bezpłodni, niepłodni. Nic nie wychodzi, nie widzimy jakichś płodów, owoców naszego życia. I to, czego uczą nas dzisiaj rodzice Samsona i rodzice Jana Chrzciciela, to cierpliwie czekać. Cierpliwie czekać, ale nie tylko czekać, ale modlić się. Oni się modlą o potomstwo, modlą się o potomstwo i cierpliwie czekają. Ale czego jeszcze zabrakło Zachariaszowi? On nie uwierzył. Kiedy Bóg odpowiedział na tą modlitwę, kiedy długo się trzeba było modlić, kiedy długo czekał, kiedy przyszedł anioł, on nie uwierzył. On nie uwierzył. Może i my często też z jednej strony chcemy widzieć owoce swojego życia, a tak naprawdę nie wierzymy, że, oni, że one będą. Tyle razy się nie udało, to i teraz się nie uda. Jak często tak myślimy? Warto dziś pomyśleć, co, co jest takim owocem mojego życia, jakie ja chcę mieć owoce swojego życia, jakie chcę, żeby moje życie przyniosło owoce, tak najważniejsze owoce mojego życia. Tak jak właśnie to, że dla małżonków, dla rodziców są dzieci, ich dobre wychowanie, ich szczęście. A dla mnie, dla każdego z nas, jakich owoców oczekujemy, jakich owoców pragniemy, co jest owocem? Może nie to, żeśmy wybrali sobie za owoc. Może jakimś owocem chcemy mieć jakieś dobra materialne, a z tego żadnej radości później nie będzie. Będziemy mieli to i, i tak nie będziemy szczęśliwi. Pomyślmy, jakich owoców oczekujemy i czy umiemy czekać na te owoce. Czy umiemy się modlić, czy prosimy Boga o te owoce. Czy wierzymy, że Pan Bóg nam da te owoce, że będziemy mieli owoce naszego życia, naszej miłości, naszej służby? Proponuję, żebyśmy się pomodlili za pary małżeńskie, za małżonków, którzy nie mogą mieć dzieci. Prosimy, żeby Pan Bóg dał im owoce ich życia, żeby byli płodni. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Tomska, z Syberii. Z Panem Bogiem.
Roratet Et nubes fluant iustum. Ne ira coris Domine, neutra venit iniquitatis. Ecce civitas sancti, facta est deserta, Sion deserta facta est, Ierusalem desolata est. Domus sanctificationis tuae et gloriae tuae, ubi lamaverunt te patres nostri. Rara et solida est puper, et nubes fluant iustum.